Cześć, Kuba, firma Polsound. Przed Wami mikrofon Shure T H pięćdziesiąt trzy z serii Twinplex, czyli jedyny z tej serii mikrofon nauszny, ultralekki, subminiaturowy, do zastosowań telewizyjnych, teatralnych, do przemówień, czyli krótko mówiąc, wszędzie tam, gdzie potrzeba jest jak najmniejszego, niewidocznego mikrofonu. Przyjrzyjmy się mu z bliska. Co powoduje, że ten mikrofon jest tak wyjątkowy? Są to trzy cechy. Pierwsza z nich to rewelacyjna jakość audio. Została tutaj zastosowana innowacyjna dwumembranowa kapsuła. Co to nam daje? Podwójną powierzchnię zbierającą głos, dzięki czemu uzyskamy gładki, naturalny, ale potężny dźwięk. Ponadto dookólna charakterystyka, czyli zbieranie mikrofonu z każdej strony, nie musi być on wycelowany bezpośrednio w usta osoby mówiącej. A do tego najniższe w klasie szumy własne oraz bardzo wysoka dynamika, czyli krótko mówiąc czyste i wierne brzmienie. Druga cecha to wytrzymałość. Ultracienki kabel ma średnicę jedynie jeden przecinek sześć milimetra, ale pomimo tego znajduje się w nim podwójne uziemienie, czyli wytrzymałość, ale również bez efektu pamięci. Osłona tego kabla jest odporna na pękanie i może być malowana. Nakładki na kapsułę są pokryte hydrofobową powłoką, która chroni jej wnętrze przed działaniem wilgoci i potu, co nie jest bez znaczenia, ponieważ mikrofon będzie bezpośrednio obcował z ludzką skórą. Trzecia cecha to bogate opcje konfiguracji i akcesoria. Po pierwsze mamy tutaj różne opcje złącz. W tym wypadku jest to akurat Mini X L R, czyli T A cztery F bądź T Q G, ale może to być również opcjonalnie złącze Lemo, Microdot lub sam goły kabel bez złącza, tak żeby sobie zlutować po swojemu, jak kto potrzebuje. Kolejna opcja to są trzy dostępne kolory, w tym wypadku cielisty. Może to być również brązowy lub czarny. Mamy tutaj też sporo akcesoriów w zestawie, między innymi gąbeczki, klipsy oraz zapasowe nakładki, flat i presence. Nakładka presence podbije minimalnie wysokie częstotliwości, dając trochę jaśniejsze brzmienie. Natomiast flat zostawi płaską charakterystykę. I oczywiście całość zapakowana w bardzo fajny pokrowiec.
Więcej informacji o mikrofonach Shure serii Twinplex znajdziecie na stronie shure kropka p l. Do zobaczenia.